Kłaniam się nisko. Dzisiaj autorski przepis na sałatkę hot dog. Jest to sałatka warstwowa pasująca na każdą imprezę. Zrobisz raz i zakochasz się w tym przepisie. Sałatka z przepysznymi kiełbaskami, prażoną cebulką i autorskim sosem do hot dogów. Na listę zakupów zapisz koniecznie kiełbaski, ser goudę, szalotkę, papryki, pikle i pomidorki cherry. Sos powstanie na bazie majonezu, keczupu i musztardy, ale to pewnie masz w swojej lodówce. Efektu wow doda prażona cebulka. Kiełbaski mam z lokalnej masarni, więc jakość prima sort. Możesz je zastąpić parówkami, kabanosami, a nawet kurczakiem, tylko wiadomo, efekt już będzie inny. Kiełbaski na razie zostawię w spokoju i zabiorę się za warzywa oraz ser gouda. Na pierwszy rzut idzie tarcie sera na średnich oczkach. Starłem dwieście gramów sera żółtego, teraz szatkuję drobno papryki szpiczaste, żółta, pomarańczowa oraz czerwona. Zabieram się od razu również za szalotkę i szatkuję w pióra, a następnie z grubsza je siekam. Nie wyobrażam sobie hot doga bez pikli, więc w sałatce też one muszą być. Pół słoika wyjmuję na tackę, z grubsza je odsączam i następnie bardzo drobno szatkuję. Sos do sałatki to trzy łyżki majonezu. Oczywiście ja używam kieleckiego, bo to mój ulubiony, nie jest to żadna reklama. Następnie dwie czubate łyżki musztardy delikatesowej. Jeżeli lubicie ostro, to dajcie sarepską albo jakąś chili. I na koniec trzy łyżki keczupu. Tutaj jest Włocławek. Ostatnie moje odkrycie, bardzo dobry. I teraz zamykam sobie słoiczek. Zobaczcie, trzy kolory. Kilka sekund trzepania i sosiwo gotowe. Proszę zobaczyć, o jaką nam konsystencję chodzi. O taką właśnie. Kiełbaski, moi drodzy, teraz należy podsmażyć na patelni grillowej. Możecie również je wrzucić do gorącej wody i podgotować albo upiec w piekarniku. To wszystko już od Was zależy, w jakiej formie podgrzejecie te pyszności. Ja smażę siedem minut na patelni grillowej. Usmażone kiełbaski przekładam na deskę do krojenia i kroję w małe kawałeczki. Kiełbasa oczywiście musi wystygnąć przed włożeniem do salaterki. Jeszcze przed tym odsączam z nadmiaru tłuszczu, używając ręczników papierowych.
Tak przygotowane kiełbaski wrzucam na samo dno. Jest to pierwsza warstwa hot doga sałatki. Proszę zobaczyć. I teraz wlatuje poszatkowana szalotka, druga warstwa. Trzecia warstwa pikle. Zanim wylądują w sałatce, trzeba je jeszcze odsączyć z nadmiaru soków. Przekładam całość do salaterki. Czwarta warstwa, papryka szpiczasta, miks, wszystko też ląduje w środku. Piąta warstwa, trzy konkretne łyżki sosiwa. Szósta warstwa, miks sałat, jeszcze je szarpę, żeby były mniejsze kawałki i możemy przejść do kolejnej warstwy, którą jest, są pomidorki koktajlowe. Następnie tarta gouda, dwieście gramów musi wylądować w misce. Jesteśmy już na finiszu, jeszcze sosiwo trzeba rozprowadzić po całej powierzchni i na to posypać cebulką prażoną, ale dopiero wtedy, kiedy wykładamy sałatkę na stół. Czemu tak? Żeby cebulka nie nasączyła się sosiwem, ona musi być chrupka. I gotowe! Teraz jeszcze dwa sposoby podania. Pierwszy standardowy na talerzu z tutaj bagietką z masełkiem i czosnkiem oraz drugi sposób, czyli do buły, tak zwanego palucha, wkładamy konkretną ilość sałatki. Bułę wcześniej oczywiście podpiekłem w piekarniku i takiego sałatkowego hot doga wcinamy. Na dzisiaj to tyle. Wielkie dzięki za wytrwanie do końca. Standardowo prośba o zostawienie subskrypcji, jeżeli Ci spodobał się ten film i podoba Ci się ogólnie to, co robię na YouTube. I dajcie jeszcze jakąś łapę do góry pod filmem dla zasięgów oraz napiszcie w komentarzu, jakie mam dla Was przygotować filmy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dzięki, piona, elo!